Wiedziałeś, że co 8 minut dochodzi do kradzieży motocykla? Masz pewność, że Twój motocykl jest bezpieczny? Teraz pokażę Ci, jak zamontować notiOne GPS, Twojego osobistego strażnika jednośladu. Do montażu będziesz potrzebował trytytki, cążki, no i oczywiście notiOne GPS Plus. Do instalacji wykorzystaj opaski zaciskowe, ponieważ gwarantują trwałe i pewne umocowanie w trudno dostępnych miejscach, takich jak elementy ramy czy inne dostępne punkty. Na początek ściągamy standardowy uchwyt NotiOne'a. Przykładam w ten sposób do wiązki elektrycznej. Biorę jedną opaskę zaciskową. Przekładam ją sobie tutaj przez wiązkę i tym samym uchwyt. Zaciskam opaskę, ale nie do końca. Zostawię sobie zakres do manewrowania tym. Biorę drugą opaskę. Teraz biorę urządzenie GPS Plus i przekładam przez standardowy uchwyt aż do samego końca. Teraz delikatnie sobie zmieniam jego pozycję. Zaciskam już do końca i na końcu obcinam nadmiar opaski cążkami. notiOne GPS Plus to nie tylko kompaktowy lokalizator. Jego prawdziwa moc tkwi w funkcjach dostępnych z poziomu aplikacji, które dla Ciebie są dostępne w kluczowych momentach. Alert antykradzieżowy. Czujnik wibracji wywoła alarm w razie kradzieży lub próby odholowania pojazdu. Bezpieczna strefa, po której opuszczeniu natychmiast dostaniesz powiadomienie na telefon. Historia Twoich przejazdów. Sprawdzisz je aż do 60 dni wstecz. Brak umowy i abonamentu to dla Ciebie zero papierologii. Darmowa aplikacja do monitorowania Twojego pojazdu w czasie rzeczywistym, jak i wygodnej konfiguracji Twoich urządzeń. Dożywotnio opłacona karta SIM jest wbudowana w urządzenie, a to znaczy, że płacisz tylko raz. Teraz Twój motocykl jest gotowy na wszelkie wyzwania, czy to będzie podróż w nieznane, czy po prostu dojazd do pracy.